Ósma edycja Lauru Studenckiego już za nami. Ta prestiżowa nagroda w tym roku trafiła do osób, które swoją pracą oraz zaangażowaniem sprawiły, że życie studenckie było ciekawsze i łatwiejsze.
Szanowni Państwo, Laur Studencki to wielkie wyróżnienie, ale też przede wszystkim sposób na powiedzenie dziękujemy bardzo.
Laur Studencki to przewodnicząca samorządu studenckiego Natalia Gorzelnik zapewnia, że tegoroczna edycja była wyjątkowa.
O występ artystyczny. Wielkie brawa. Koordynatorem głównym tego wydarzenia. Jest to wydarzenie no, w pewnym sensie innowacyjne ze względu na przede wszystkim miejsce, ponieważ po raz pierwszy odbywa się właśnie to tutaj w gmachu Ciniby, a poza tym wprowadziliśmy dwie zupełnie nowe kategorie, ponieważ postanowiliśmy nagrodzić organizacje, nagrodzić osoby, które do tej pory nie były wyróżniane, a uważamy, że powinny, czyli przyjazny pracodawca, organizacja, która sprzyja młodym osobom, umożliwia im start i, no, i lepszy początek swojej kariery, a, oraz przyjazny dziekanat, czyli te osoby, które są tak naprawdę najbliżej nas, które nam pomagają.
W kategorii Promotor kultury studenckiej został wyróżniony Bogusław Jasiok z Centrum Sztuki Filmowej oraz Kina Kosmos.
Drugą, statu- drugą statuetkę, którą chcemy dzisiaj wręczyć.
Najbardziej przyjazną organizacją okazało się Radio Katowice, które umożliwiło studentom odbywanie praktyk w radiu, a radiowcom z Egidy przekazanie sprzętu.
Proszę Państwa, w radiu zwykle dużo się mówi, więc ja może skorzystam rzeczywiście z tej okazji.
Nagrodę odebrał redaktor naczelny Radia Katowice, Henryk Grzonka.
Bardzo dziękuję. Studenci zawsze byli, i pamiętam to również z moich studenckich lat, zawsze byli bardzo krytyczni i jacyś tacy niezbyt hojni w rozdawaniu różnych nagród, wyróżnień, dlatego ja sobie bardzo to cenię. Ja trzynaście lat mojego młodego życia, tego najciekawszego życia, poniekąd zostawiłem w Egidzie, więc ja zawsze na Egidę patrzę z ogromnym sentymentem. I dzisiaj, kiedy być może ode mnie zależy to, czy w Egidzie w jakikolwiek sposób pomóc, czy nie, to ja po prostu nie mam takich problemów. Ja nie mam się nad czym zastanawiać.
Nagrodę honorową otrzymał Jurek Owsiak, który niestety nie mógł pojawić się na gali.
Spójrzcie na laur. Wygląda naprawdę na takiego Janosika po prostu, spójrzcie. Mało tego, rzeźbiarz także z tyłu pokazał, że są kieszenie. Czyli normalny strój studenta, yy, prywatkowy chyba, nie? No taki, taki w wolnym czasie. Serdecznie was pozdrawiamy. Palcami wyczuwam, jest śruba, która trzyma tego studenta bardzo mocno podstawy. Taki śrub wam życzę w całym życiu, żebyście się trzymali dobrze swojego pionu i żebyście wiedzieli, że reprezentujecie także nasz kraj.
Tegorocznym przyjacielem studenta został doktor Mirosław Czerwiński z Wydziału Nauk Społecznych.
Jestem nauczycielem akademickim bardzo długo, już nie będę nawet mówił ile lat. I chyba nie ma cenniejszej nagrody dla nauczyciela akademickiego niż nagroda studentów. No, bo to jest jakby wyraz aprobaty dla tego, co się robi.
W nowej kategorii przyjaznego pracodawcy wyróżniono firmę Steria Polska. Nagrodę w imieniu firmy odebrała Marzena Rybicka-Szudera.
Natalia Tradycji, a teraz chciałem.
Najbardziej wzorowym dziekanatem został Sekretariat Międzywydziałowych Indywidualnych Studiów Humanistycznych, który reprezentowali pracownicy sekretariatu Emilia Wieczorkowska oraz Ryszard Knapek.
Jesteśmy mniej ważni, jesteśmy raczej no, na służbie.
Też kluczem do wszystkiego jest y, zobaczyć y, za każdym numerem indeksu czy numerem albumu zobaczyć konkretnego człowieka. U nas jest to dość łatwe, bo studentów nie jest tak wielu jak w pozostałych dziekanatach, myślę. Ale myślę, że to, to właśnie jest też kluczowa sprawa.
W poprzednich edycjach statuetkę dostali między innymi prezydent Bronisław Komorowski, prezydent Rybnika Adam Fudali, organizacje takie jak P Z U, Festiwal Ars Cameralis czy Rawa Blues. Zwycięzcom gratulujemy, a studentom życzymy, by otaczali ich sami przyjaźni ludzie zasługujący na laur.